Szanowni Państwo, wierzę, że w kluczowym momencie walki z epidemią wszyscy zachowamy się odpowiedzialnie. Musimy razem stawić czoła temu wyzwaniu. Dlatego szczególny apel kieruję do uczestników ostatnich protestów i do opozycji. Proszę o to, byśmy usiedli do rozmów. Niech nasze spory nie toczą się na ulicach i niech nie będą przyczyną kolejnych zachorowań. Sytuacja epidemiczna jest trudna i związane z nią decyzje czasem w pierwszym odruchu mogą wydawać się niezrozumiałe. Dlatego będę starał się je wyjaśniać w mediach społecznościowych. Szanowni Państwo, jesteśmy w trakcie przeżywania wyjątkowych świąt. Wczoraj Dzień Wszystkich Świętych, dzisiaj Dzień Zaduszny. To szczególnie ważny czas dla całej naszej wspólnoty. Czas pamięci o bliskich, którzy od nas odeszli. Zdaję sobie sprawę z tego, że w tym roku są to święta wyjątkowo trudne. Doskonale wiem, że wielu z Was jest mocno rozgoryczonych i zdenerwowanych tą sytuacją. Rozumiem te emocje. Sam chciałbym odwiedzić grób mojego taty, mojej siostry czy przyjaciół. Powiedzieć nad ich grobem o swoich uczuciach, pomodlić się w ciszy, pokłonić się wielu bohaterom spoczywającym na warszawskich Powązkach. Decyzja o zamknięciu cmentarzy w tych dniach jest efektem wielu konsultacji, także konsultacji z zespołem ekspertów i Rady do Spraw Epidemii COVID. Podróże i spotkania rodzinne to dziś zbyt wielkie ryzyko. Ryzyko zwłaszcza dla naszych seniorów, dla babć i dla dziadków. Osób najbardziej narażonych na działanie wirusa. Odpowiedzialność musi zwyciężyć. Do ostatniej chwili analizowaliśmy dane o rozwoju epidemii z nadzieją, że nie zmuszą one nas do tak drastycznych rozstrzygnięć. Niestety, gdybyśmy pierwszego i drugiego listopada obchodzili tak jak zwykle, wielu z nas mogłoby za to zapłacić nie tylko zdrowiem, ale i życiem. Musimy przerwać łańcuch zakażeń, a to, to wymaga od nas zdecydowanych, choć bolesnych kroków, przede wszystkim dystansu, a najlepiej izolacji. Mam świadomość, że ta decyzja w szczególny sposób dotyka przedsiębiorców, którzy prowadzą sprzedaż kwiatów czy zniczy. Epidemia nie pozostawiła nam innej możliwości, ale mimo to chcę przeprosić wszystkich, w których decyzja o zamknięciu cmentarzy uderzyła najmocniej. Jednocześnie chcę jeszcze raz zapewnić, że poniesione przez przedsiębiorców straty będą wyrównywane przez rząd. Dziękuję samorządom, które same zainicjowały akcję skupu kwiatów. Im także zostaną zwrócone za to pieniądze. Szanowni Państwo, wiele krajów europejskich wprowadza w tych dniach lockdown. Decyduje o zamknięciu barów, restauracji, części usług i handlu, zamknięciu wielu miejsc publicznych. W niektórych krajach wprowadza się wręcz godziny policyjne z zakazem poruszania się.
Wirus rozprzestrzenia się bardzo szybko i od naszej postawy zależy, czy go powstrzymamy. Dlatego jeżeli możecie, zostańcie proszę w domu. Miejmy w pamięci tych, którzy odeszli, zwłaszcza ofiary epidemii koronawirusa. Wspomnijmy o nich w modlitwie, w zaciszu domowym, w gronie najbliższej rodziny. Choć nie możemy być blisko siebie, pozostańmy w tych dniach zjednoczeni.